I will turn the dragon's power against them, drive it deep beneath skin.
Siemanko. Panteonik. Kurwa, znowu nie to. Znowu bym wziął.
This, I promise.
Dobra, teraz jest git. Temki na supporta.
30 seconds until minions spawn.
Dobry początek. Nie jak poprzednio. Poprzednio wziąłem Doriana? Dorian to się nazywa. Doriana wziąłem na początek i później już przez resztę gierki zapominałem go kupywać. Okej. A na kogo my gramy? Leblanco, Nocturne, znowu ten pierdolony Nocturne. Ale mamy potężnego Polaka w teamie. Więc... O, no dżungli.
Minions have spawned.
Dobra. To będzie ciekawe. Jak będzie tak potężny jak jego nick, no to...
The power of these gods is but an echo of our own.
Zobaczymy, jak to pójdzie. Może znałeś człowieka, może słyszałeś jak gra.
If you're looking for
Potężny Polaku, wykieruj nas. A ty, gościu,
Because you must!
jak ci się podoba film, to pamiętaj dać lajka, subskrypcję i napisz, co myślisz. Czy to dobrze, czy to źle. To robię chujowo. Ja wiem, że wszystko robię, większość rzeczy robię chujowo, ale gram for fun, więc mam wyjebane.
If they kill me, at least I die a man.
Daj jakiś odzew. Zawsze to miło na początek widzieć. A my spróbujemy ich teraz jebać.
I wear a helm so that I am only a soldier.
Gramy to jest. Ten skinek jest chuj drogi, ale on jest taki, kurwa, nie warty swojej ceny, bo on chyba 3250 kosztuje RP. W życiu bym za to tyle nie dał. Jeszcze plażowy. Plażowy skinek chyba jest ładniejszy.
The art of war is hearing your heart beating, knowing you are alive.
Z tego co pamiętam. Albo ten na Halloween też jest fajny. Ale Naomi. Nami. Nami ma fajny skin. League of Skins. Muszę wrócić na Thresha w sumie.
The people cry out for strength that is already theirs.
Na swojego maina. Dawno nim nie grałem, ale on teraz za bardzo nie jest w mecie. Nie ma za dużego impaktu na gierkę. Taki Panteonek to już inna sprawa. Joju, daj mi do ciebie dojść. Kobieto!
I will carve my scars into the heavens.
Ups. Upsi.
This world
Wow, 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 wow. Tarczka, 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 tarczka. O, jeszcze Nocturne. <laughs> Nie ma. On to się zaraz wyjebie. Zero wardzika będę miał. A on tu gdzieś kaczuje.
I do not set the pace, I race against it.
Na bank. Poszedł na mida. Też chuja zrobił. Co ty robisz?
I wield my fate as a weapon.
A chcesz się wyjebać. Ale MFK nie ma. W sumie nic. To chyba wszystko zużyli. Pan Nocturne mordował.
Pressing forward is not the same as running from your mistakes.
Szkoda.
Waiting.
Matko boska.
Money in my pocket.
Wyszło tak jak zawsze. Czyli chujowo. Czemu to my zawsze musimy przepierdalać?
Strike now! Strike harder!
Cyk, minionek. Daj mi minion. I myk. I myk! Jeden? No dobra, dam mu to. Mogę ten drugi wziąć. Hilda. O nie, to mogłem wziąć. Ale chciałem, to trzeba agresywnie nami.
The man who tastes the venom of gods must spit his words.
Panteonem na suporcie nie można grać pasywnie. Trzeba się wpierdalać. Widzisz okazję? Level 6, ult. Kasujesz. A tak nawet przed szóstką to zawsze możesz się wpierdolić z W i z E wyjść z sytuacji.
How much further could we march if we were not forced to carry our fears on our backs?
Czy tam nawet kurwa połkować ich z Q.
Jeju. Cię kurwa daję, ubiję cię kurwa. Szmata. Oho, wszyscy tu przyjdźcie.
The earth is beneath me.
Aha. Ja nie wiem, jak odpalam nagrywanie, to kurwa wszyscy przychodzą na bota. Przysięgam. Jak ja nagrywam, ja, kurwa, nie ma tak często takiej sytuacji.
The past marches with me.
Ja kurwa, jak nagrywam, to za każdym kurwa razem. Mid i dżungler, oni kurwa śpią na tym bocie. Naprawdę. Walą konia kurwa w tych krzakach i czekają tylko, aż my do nich podejdziemy.
I cast my excuses into the earth.
O. Cyknij się. Potężny Polaku. Ty chuja robisz na razie. Mhm. Green Dragon, Yasuo.
From the skies, they see war, but on earth there is only carnage.
Dystansują ode mnie. No. Ja nie mam jak zagrać agresywnie. Za bardzo grają. U!
There is no pity, no mercy.
Dawaj.
An enemy has been slain.
Spierdalaj. Nawet. Spierdalaj! <laughs> Po co? Daj mi asystę.
There are no enemies, no allies, only those about to die.
Dobrze. Chodź, pomogę. Potężny Polak. Zaczyna być potężny. O, dobrze. On z Ghostem gra. Z Predatorem mówię. Terrorem. To ja mogę iść w to pójdę. Ale na początek to, tak, tak i tak.
If they bleed, I will call them sister of blood.
Za bardzo nas abuzują. O, o, o. Co? Co tu się stało? Co to się stanęło? Nie mam Ignite'a? Oni nie powinni mieć mózgu.
After every defeat, I ran around the mountain until even shame could not keep up.
Ja byłbym się, ale cała fala jest. Nie mogę.
It is not why I fight, but who I
Hmm.
We are what we overcome.
Oni są tacy jak dziwni, passive aggressive takie. Ajajaj. O nie.
Because we fall, the climb must be our destination.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Gdzie on jest? A ta MF mnie kusi. Kusi mnie bardzo. Nawet powiedział.
Death is the only thing that ever embraced me.
Z Ignite'em mógłbym spróbować, ale... On ma coś? Exhausta.
I have found my limit 1,000 times, and still I press further.
Chowałem się. Gdzie oni kurwa poszli? Nie zdziwiłbym się, gdzieś się tu gdzieś chowali.
The clashing of steel, heard it all inside.
Ale cofnęli po prostu, no co. A często się zdarza, że kurwa <laughs> jakiś chujek się kampi w krzakach i czekasz. Dogodny moment. Mogę gdzieś zromować? No niezbyt. Tak to. Joshua! Spokój. No 1-0.
When I look to the mountains where I run, I have already fallen.
Poszedł ten tu. O, idzie.
You have slain
Haha. Tak o.
How you die is who you are.
Kontrgang.
Onward! Spear is Only one direction.
Easy peasy. Nie ma już co. Zostaw to. Potem się zrobi. Gościu. Nie bądź takim materialistą. Trzeba się wyluzować.
We are privileged to breathe, to taste the air.
O.
It is the last gasp of all who have died before us.
Dawaj go, potężny Polaku. O. Potężny Polaku, musimy uciekać. O nie, o nie. O nie, nie, nie. Chociaż Drake'a mamy. Asystka, Drake. No, Picobello, jeszcze to mamy free. O, jest, ale asystkę nie ma.
I imagined you'd fight better.
Aj ci. Dobrze, że nami to zastyłowała. Chociaż.
Stand back up and never be defeated.
Cyk, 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 cyk. Jebnie się. Dawaj no.
Dragon awaken in me.
Dawaj to sushi. Raczej gierka powinna być bez problemu.
Vengeance is cold. I do not believe it on a mountain.
Bez większych problemów. Cyk, Warcik. Cyk. Jeszcze tu.
The world moves as the heavens lie still.
Idem, idem, idem. Dobra, dobra, dobra.
A
I na cóż? Na cóż, no. O. Ale ją tam muci. Ale ją muci.
I will fall at least one more time.
Wsadził tej. Wsadził tej. Kurwa, co to jest z tą bronią? A, nieważne. <laughs> Nic nie mówiłem. Taki cringe aż mi przyszedł.
We must
Czemu ona się na niego rzuca?
Line of being cast down so I could rise once more.
Co to się wyrabia? Kurwa. Wyjebała go. Uhu.
Glory fades into bloodstains.
Ja nie spodziewałem się, że ona go zajebie ogólnie.
Between each beat of my heart, I strike!
Ale tam kilka. Lucian to też nie jest za wysokie dla opiera. Co tu się dzieje? Wezmę tego towerka? Dawaj, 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 dawaj. Raz, dwa. Jeszcze jeden.
Impaled on a blade, I will press forward.
Bo mocniejszy jestem od tego Luciana. TBH. A mam <clears throat> poziom mniej. Niestety.
The mountain before me is not always high.
Na niego się rzucę?
It is not always a mountain.
Nie. Albo i nie. Bo tam się idę na buta. <coughs> Kurwa, tower za free.
Double kill.
Ten nie pasuje.
Double kill.
Właściwie to jest problem, kurwa, tego elo. Że oni wolą tam iść, napierdalać się wszyscy zamiast robić, kurwa, obiektywy, nie? Ja to zrobię, choćbym się miał zesrać.
Raised against surrender.
Kolejny towerek.
Your team has destroyed a turret.
Jeden po jednym, ale jesteśmy bliżej bazy, tak? O to chodzi, no. O to chodzi. Balenciagi czy Louis Vuitton? Chuj wezmę. To, trochę tego, trochę tego i tego.
We are caught between Darkin and Aspect, but we will rise up in spite of them.
Dzięki się zawsze przydadzą. Co ty robisz? Wiesz, ile ten wart kosztuje? Piwko. Nic nie szanują. Nic.
The power of these gods is but an echo of our own.
Dawaj.
Until my spear.
Dawaj, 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 dawaj.
An enemy has been slain.
Uhu.
Unstoppable.
Szkoda, że asysty nie mam, ale i tak jest dobrze. Dawać na bota, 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 to minionów nie macie, no.
The twilight of the moon comes each morning. And our world shines brighter than the stars.
Mordekaiser to jedynie myśli. Potężny Polak. Zwracam honor.
Your team has destroyed a turret.
Jesteś good playerem. Zasługujesz na swoją ksywkę.
I wear a helm so that I am only a soldier.
An ally has been slain.
Joshua, pomóż mi.
Spears grow restless before philosophy.
<laughs>
Dominating.
No i co? <laughs> Ups. Ups, ale się wjebał.
At least I die a man.
Jak mu zryć psychę? <laughs> On już nie wie, co się dzieje. Jest w rozsypce. Idziesz, psychologia. Uhu. Easy winek. Ile to? 20 minut. Uhu.
A summoner has disconnected.
Dobra. Łatwa gierka.
Victory!
Dzięki za oglądanie. Pamiętaj o lajku, subskrypcji i komentarzu. Dzięki wielkie. Na razie. Cześć.